Są małe i niepozorne, są skryte i przebiegłe. Czyhają w ukryciu, wyczuwając każdy ruch i zapach. Atakują znienacka i w szczególnych przypadkach mogą stanowić nawet śmiertelne zagrożenie. Kleszcze, bo o nich mowa, są zagrożeniem, z którego nie do końca zdajemy sobie zawsze sprawę. O tym, czy mamy się czego bać, o tym, gdzie kleszcze występują, jak się przed nimi chronić, dowiemy się z pierwszego odcinka programu pod tytułem Warto wiedzieć. Katarzyna Banaszczak, serdecznie zapraszamy. Naszymi gośćmi są dziś pani Mariola Pyziak, kierownik Sekcji Epidemiologicznej Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Tomaszowie Mazowieckim, a także pan doktor Zbigniew Tatarynowicz, lekarz podstawowej opieki zdrowotnej, specjalista medycyny rodzinnej. Witam Państwa bardzo serdecznie. Panie doktorze, wakacje w pełni, coraz aktywniej, chętniej wypoczywamy na łonie natury, jeździmy nad rzekę, do lasu, leżymy na trawie, opalamy się. Proszę powiedzieć, czy jesteśmy bezpieczni?
W chwili obecnej y, możemy powiedzieć, że nie jest to do końca prawdą, że kleszcze atakują tylko i wyłącznie w terenach zalesionych lub w pobliżu lasu. Obecnie z kleszczami mamy do czynienia również na y, działkach, y, przy y, trawnikach domowych, również gdzieś, y, gdzie wypoczywamy, typu na przykład plaża na brzegu rzeki. Kleszcze występują praktycznie w tej chwili w każdym miejscu, gdzie się pojawiła trawa.
Co nam grozi w związku z tym?
<clears throat> Kleszcze zazwyczaj są nosicielami wielu groźnych chorób, takimi dwiema głównymi to są borelioza i odkleszczowe zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych. Niemniej jednak są to sporadyczne wypadki. Najczęściej jest to tylko i wyłącznie bezpośrednie ugryzienie samego owada i naruszenie ciągłości skóry, niczym nie skutkujące.
Wyczytałam ostatnio w różnych publikacjach na temat kleszczy, że generalnie wyróżniamy ich ponad osiemset pięćdziesiąt gatunków, przy czym w Polsce na naszym terenie spotykamy około dwudziestu No i te trzy najbardziej groźne, czyli kleszcz pospolity, kleszcz łąkowy i obrzeżek gołębi. Proszę powiedzieć, jak to jest generalnie w naszej Polsce, w jakich województwach możemy te kleszcze spotkać, no i przede wszystkim co w naszym powiecie?
Jeżeli chodzi o, o występowanie kleszczy na terenie, na terenie Polski, najwięcej kleszczy występuje w województwach warmińsko-mazurskim i podlaskim. I tam też badania wykazały, że jest najwięcej zarażonych kleszczy. Kleszczy zarażonych właśnie boreliozą, one są wektorami. Właściwie same kle-, sam kleszcz nie choruje, chorują zwierzęta.
Rozumiem.
A kleszcz przenosi wirusy kleszczowego zapalenia mózgu na przykład, albo bakterie, krętek, który się nazywa Borrelia burgdorferi, na człowieka. Jednym słowem jest wektorem tylko przenoszącym te dro-, te drobnoustroje, natomiast sam nie choruje. Występ, natomiast, natomiast w naszym powiecie kleszczy jest dużo, ponieważ my mamy sygnały od mieszkańców naszego powiatu, że znajdują kleszcze, że co, co robić, ponieważ jest ich rzeczywiście wszędzie bardzo dużo, ze, z uwagi na to, że zimy ostatnio są bezmroźne, łagodne.
Co w powiecie naszym?
One nie miały tego, tego momentu, kiedy się przestały rozmnażać. Praktycznie przez cały rok rozmnażają się i przez cały rok są groźne. W związku, w związku z tym jest ich dużo, natomiast nie stwierdzamy wzmożonej ilości zapadal-, na, wzmożonej ilości zachorowań na boreliozę, a jeżeli o, chodzi o kleszczowe zapalenie mózgu, od wielu lat nie notowaliśmy ani jednego przypadku.
Rozumiem, ale proszę powiedzieć, bo powiedziała Pani, że mieliśmy stosunkowo łagodną zimę, w związku z czym tych kleszczy aż tak y, dużo właśnie się pojawiło. Czy y, kleszcze giną w przypadku, kiedy mamy mroźną zimę, czy są na tyle odporne, że w każdych warunkach dają sobie radę?
Tak, w każdych warunkach w zasadzie dają sobie radę, ale one po prostu nie rozmnażają się wtedy, nie jest ich aż tak dużo.
Czyli w tym roku, można powiedzieć, troszkę mamy pecha w związku z tym. A mm, chciałabym odnieść się jeszcze do tego, co powiedział pan doktor. Kiedyś wydawało nam się faktycznie, że kleszcze to tylko las, łąka, podmokłe tereny. Czy prawdą jest, że kleszcze możemy spotkać nawet właśnie w domach, na strychach, w piwnicy, w parkach i na skwerach miejskich?
Generalnie rzecz biorąc, od kilku lat obserwuje się już ekspansję tych drobnoustrojów na tereny, gdzie wcześniej nie występowały. Ze swojego doświadczenia wiem, jako lekarz wojskowy, który przebywałem na poligonach, tam najczęściej miałem z tym do czynienia. Obecnie przychodzą pacjenci, którzy Przychodzą z drobnoustrojem, z, ze stawonogiem, którego, który zaatakował na posesji, przy ogródkach działkowych. W tej chwili, tak jak pani magister powiedziała, jest ich na tyle dużo ze względu na to, że niestety zima pozwala, łagodna zima pozwala im na rozmrażanie. Co prawda okres rozwojowy jest dosyć długi i dlatego mamy taki wysyp, jaki mamy, bo to nie jest kwestia tylko jednej zimy, to jest kwestia kilku sezonów i dlatego należy zwracać uwagę na wszystkie te tereny, na, po których się poruszamy. Na zwykłej łące, takiej nawet w środku miasta, również występują kleszcze.
Rozumiem. Proszę powiedzieć, generalnie kleszcze są dosyć przebiegłymi istotkami. Atakują nas, nie zawsze poczujemy nawet ukucie kleszcza. Czasami dopiero po pewnym czasie zauważamy, że coś nas ukąsiło, ugryzło.
Dokładnie tak.
Jakie objawy, takie najbardziej charakterystyczne, występują po ukąszeniu kleszcza?
Najczęściej, bo różnie to czasopisma medyczne określają, niektórzy napisali, że jest to jeden na dziesięć kleszczy, jeden na piętnaście, który jest nosicielem bakterii czy, czy wirusa chorobotwórczego, powoduje przekazanie tej, tej, tego drobnoustroju do organizmu ludzkiego, bo tu nas szczególnie interesuje zachorowalność wśród ludzi. W momencie, kiedy dochodzi do zaatakowania, kleszcz przy pomocy swojego aparatu gębowego zaopatrzonego w ząbki piły, tak to mniej więcej wygląda w powiększeniu, wkłuwa się bezboleśnie ze względu na substancje znieczulające, które posiada w swojej ślinie. To powoduje, że zakotwiczenie tego stawonoga w skórze jest na tyle trwałe, że nie jest się w stanie zwykłym potarciem ręki zrzucić owada na ziemię.
Co robimy w takim razie? Czy stosujemy babcine sposoby?
Absolutnie, absolut, absolutnie nie, nie wolno takich rzeczy robić, bo to do niczego nie prowadzi.
Natłuszczamy, wykręcamy?
Najlepszym sposobem jest mechaniczne usunięcie. Oczywiście to też musi być zrobione odpowiednio i przy pomocy niektórych odpowiednich narzędzi.
Na przykład?
Najczęściej, najczęściej jest to penseta, ale penseta też powinna być z bardzo drobnym końcem, żeby nie dochodziło do zgniecenia owada. W czym problem? Problem polega w tym, że zgniecenie owada powoduje przedostanie się zawartości przewodu pokarmowego do krwi człowieka. No jeśli owad jest zakażony, jest nosicielem, wówczas dochodzi do zakażenia człowieka. Najczęstszym objawem zakażenia, który się widzi w poradni przy kontakcie z chorym, jest to rumień. Określa się jako to rumień wędrujący, aczkolwiek trudno powiedzieć, czy tylko jego znaczne, szybkie powiększanie się jest tą formą odzwierciedlającą nazwę, czy też to, że może pojawić się nie tylko w miejscu ukąszenia przez owada. Jest to dosyć charakterystyczny rumień, musi mieć średnicę co najmniej pięć centymetrów, która pojawia się w bardzo krótkim czasie, czyli w ciągu doby, półtorej.
A co, jeśli nie damy rady? Jeśli pęseta zawiedzie, jeśli nie poradzimy sobie, jeśli część kleszcza zostanie?
Przede wszystkim tak, przede wszystkim nie wolno, nie wolno tego wykonać samemu. Spotykam się na co dzień z pacjentami, którzy przy pomocy własnych narzędzi, jakim są paznokcie, wydłubują owady. No najczęściej dochodzi do pozostawienia części owada w skórze, a to z kolei powoduje, że może pojawiać się dodatkowy wtórny odczyn zapalny, nawet z odczynem ropnym. Ja swego czasu otrzymałem z firmy farmaceutycznej taką niewielką płytkę, pozwolę sobie zaprezentować, z dwoma takimi szczelinkami. I te szczelinki powodują, że można owada spokojnie wyciągnąć bez jego uszkodzenia. Nie wiem, ja to otrzymałem już ładnych parę lat temu. Słyszałem, że podobno w aptekach coś takiego można znaleźć. To jest najlepsze urządzenie. Są też również, są też również urządzenia w postaci takich mm, strzykawek na podciśnienie.
Co jeszcze właśnie? Czy są jakieś inne jeszcze urządzenia?
Powiem szczerze, nie próbowałem tego nigdy stosować do kleszczy. Owszem, przy ukąszeniach pszczół, os czy, czy, czy nawet i szerszenia było to narzędzie, które wykorzystywałem do odsączenia jadu, natomiast co do kleszczy nie mogę się wypowiedzieć, nie stosowałem.
Pani kierownik, co możemy robić, żeby się zabezpieczyć? Bo to, o czym mówimy z panem dyrektorem, to już jest sytuacja po fakcie, czyli kiedy zostaniemy ukąszeni. Ale jak zadbać o nasze bezpieczeństwo, zanim do tego dojdzie?
Wybierając się na spacery do lasu albo na tereny y, zalesione, czy gdzieś, gdzie mamy dużo krzewów, paproci, należy przede wszystkim zadbać o właściwy ubiór.
To znaczy,
Ubieramy się w długie spodnie, zakryte buty, bluzy albo koszule z długimi rękawami. Dobrze jest też mieć nakrycie głowy. Ważne jest też, żeby to nasze ubranie było w jasnym kolorze. Nie dlatego, że kleszcze nie lubią jasnego koloru, ponieważ one nie mają oczu, więc barw nie widzą, ale dlatego, że po prostu na jasnym ubraniu łatwiej jest je dostrzec i strzepnąć.
rozumiem, wspomniała pani nakrycie głowy. Czy kleszcze spadają na nas z góry? Na jakiej wysokości możemy spodziewać się kleszczy?
Kleszcz może, że może być przyczepiony do brzegów liści, nawet do wysokości gdzieś metra, metra, metr dwadzieścia. I one właśnie nie są jakimiś takimi szalonymi drapieżcami, które na nas czyhają, tylko po prostu kiedy przechodzimy, one mają doskonałe receptory właśnie temperatury, wilgoci i zapachu. I kiedy przechodzimy, one zwyczajnie na nas spadają. Spadają i rozpoczynają wędrówkę po naszym ciele, szukając dla siebie odpowiedniego miejsca do żerowania.
No właśnie.
Najczęściej, tak, najczęściej to są właśnie zgięcia stawów, czyli one się wkłuwają gdzieś pod kolanami, w okolicach stawów łokciowych, za uszami, w pachwinach. Tam wszędzie, gdzie najczęściej się pocimy, gdzie jest wilgotnie, gdzie jest delikatna skóra, ponieważ łatwo ją wtedy przebić.
I delikatna skóra. A proszę powiedzieć, czy od razu taki kleszcz po dostaniu się na obiekt, czyli y, osoby, y, od razu y, wbija się, czy faktycznie prawdą jest, że wędruje po ciele, wyszukując dogodnego miejsca?
On wędruje i właśnie wędruje i właśnie szuka dla siebie tych takich nisz zacisznych, gdzie, gdzie będzie mógł się wkłuć. I taka na przykład dorosła samica kleszcza, która może żerować na naszej skórze niezauważona nawet do jedenastu dni, w tym czasie wypija z naszego organizmu około czterech mililitrów krwi i może powiększy, powiększyć swoją objętość prawie dwustukrotnie.
Niewiarygodne. Panie doktorze, czy przesadą jest stwierdzenie, że kleszcze mogą stanowić śmiertelne zagrożenie?
To by było troszeczkę za dużo powiedziane. Tak jak wcześniej mówiłem, kleszcz, który jest prawidłowo usunięty, nie powinien pozostawić kawałka swojej śliny nawet w obrębie rany, którą robi. Tak jak powiedziałem, nie jest to każdy kleszcz, który dostanie się na nasze ubranie, czy nawet przyczepiony będzie do skóry, że jest kleszczem zakażonym. Natomiast y, oczywiście bagatelizowanie wszelkich objawów typu właśnie rumień, który powiedziałem, oraz y, u dzieci limfatyczny guzek, najczęściej pojawiający się y, na płatkach uszu, czy, czy w okolicach brodawek, czy, czy, czy y, u chłopców na mosznie. Y, no nie wolno takich y, rzeczy bagatelizować. Przede wszystkim należy, y, jeśli się nie wie, należy się pytać osoby, które powinny się znać, czyli lekarzy.
Lekarze. Tym bardziej, że przecież nigdy nie mamy pewności, czy ten, który nas ukąsił, to jest właśnie ten zdrowy czy chory.
No nigdy nie mamy takiej pewności.
Proszę powiedzieć, panie doktorze, z jakimi chorobami możemy się zetknąć? Jakie choroby przenoszą kleszcze?
Tak jak wcześniej już wspominaliśmy tutaj, jest to borelioza i jest to odkleszczowe mózgowe zapalenie opon mózgowych.
Która jest poważniejszą?
Dużo poważniejsza, dlatego i ona rzadko też występuje ze względu na to, że wcześniej jednak mimo wszystko, ale dochodzi do antybiotykoterapii. Bardzo często, bardzo często kleszczowe zapalenie mózgu jest zapobiegane poprzez szczepienia, zwłaszcza osoby, które są naprawdę szczególnie narażone, typu zawód leśnika czy zawód żołnierza, gdzie kontakt z naturą jest dosyć duży. Są szczepionki właśnie przeciw odkleszczowemu mózgo-, zapaleniu opon mózgowo-rdzeniowych. Nie ma szczepionki na boreliozę, żeby było ciekawie.
Kiedy się szczepić w takim razie? Kiedy się szczepić? Jak powinny być przyjmowane dawki?
Co do szczepienia, jeśli chodzi o kleszczowe zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, trudno powiedzieć, że tam muszą wszyscy się szczepić. Na pewno byłoby to zgoła dużą przesadą. Natomiast, tak jak wspomniałem, nie ma szczepionki na boreliozę, opieramy się tylko i wyłącznie na działaniu objawowym, czyli szukamy czegoś, co jest charakterystyczne, czyli objaw rumienia wędrującego. Jeśli to się pojawia, jak najbardziej wtedy stosujemy leczenie antybiotykowe.
Pani kierownik, proszę powiedzieć, wspomniała Pani, że obecnie w ostatnim roku takich zgłoszeń co do ukąszenia czy pojawiających się w konsekwencji chorób jest niewiele. Czy możemy mówić o jakiejś tendencji w stosunku do chociażby, nie wiem, ostatnich pięciu lat?
Zgłoszonych i zarejestrowanych przypadków przez naszą sekcję epidemiologii w stacji sanitarnej jest cały, ta, ta ilość utrzymuje się cały czas mniej więcej na podobnym poziomie. Właściwie przez ostatnich pięć sześć lat to było gdzieś około od kilku do kilkunastu przypadkach. Dane z dwa tysiące piętnastego, w dwa tysiące piętnastym roku było jedenaście, natomiast w województwie łódzkim czterysta czterdzieści pięć przypadków zachorowań. I mniej więcej na jednakowym poziomie utrzymują się, utrzymuje się ta liczba cały czas. W tej chwili do dnia dzisiejszego mamy zarejestrowane zaledwie dwa przypadki boreliozy. No co prawda dopiero teraz zaczęły się wakacje i, dopiero, i urlopy i właśnie ludzie wyjeżdżają na, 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 na odpoczynek zasłużony, więc być może w okolicy gdzieś września czy października tych zachorowań, tych zgłoszeń może być więcej.
Mamy szczęście, bo powiat tomaszowski jest w takim razie miejscem, w którym na razie niebezpieczeństwa większego nie ma, ale tak jak Pani wspomniała, urlop, wakacje to nie tylko nasz powiat Tomaszów, to wyjazdy rodzinne, wyjazdy po całej Polsce. W związku z tym Myślę, że istotną kwestią jest, żeby jeszcze raz uczulić naszych słuchaczy, co możemy robić, żeby zabezpieczyć siebie i swoich bliskich przed atakiem kleszczy. Gdyby zechciała Pani powiedzieć, jakie profilaktyczne działania polecamy jeszcze raz podkreślić, tak abyśmy zadbali o to, aby no, nie zachorować.
No przede wszystkim zwracać uwagę na to, jak jesteśmy ubrani, idąc do lasu. Po powrocie ze spaceru dokładnie oglądać swoje ciało. Można, a, a zwłaszcza dzieci, oglądać bardzo dokładnie, czy właśnie gdzieś na ich ciele nie, zna-, nie znajduje się kleszcz. Można też stosować tak zwane repelenty. To są preparaty odstraszające komary, które można kupić w aptece, w aptekach. Komary i kleszcze, bo to zazwyczaj tak, tak, niektóre działają na kleszcze.
Na kleszcze też działają, rozumiem, tak?
To są głównie preparaty zapachowe, one na tej zasadzie odstraszają kleszcze, po, po prostu niwelują zapach naszego potu, na który kleszcz jest niebywale wyczulony.
Szczepić się czy nie?
Jeżeli się udajemy w tereny, gdzie występuje dużo kleszczy i gdzie te kleszcze przede wszystkim są zakażone, a jak już mówiłam, to jest województwo podlaskie, województwo maz-, warmińsko-mazurskie, to rozważałabym taką ewentualność po wcześniejszym skontaktowaniu się z lekarzem oczywiście, ponieważ tam rzeczywiście badania wykazały, że tam kleszcze są zakażone zarówno bakteriami, krętkami boreliozy, Borrelia burgdorferi, jak również wirusem kleszczowego zapalenia mózgu.
Na koniec chciałabym zapytać jeszcze o jedną kwestię. Powiedzieliśmy troszkę, jak mamy zabezpieczać się my, ludzie. Natomiast spacerujemy często z naszymi pupilami milusińskimi, naszymi towarzyszami. Mówię oczywiście o domowych zwierzątkach. Jak tu możemy pomóc czy zaradzić, co robić, jak wracamy ze spaceru z naszym czworonożnym przyjacielem?
No, przede wszystkim zanim wybierzemy się na ten spacer, należy psa zabezpieczyć. Jest teraz bardzo dużo preparatów, które y, zabezpieczają zwierzęta. Y, ja z weterynarią czasami współpracuję i wiem, że w tym roku szczególnie dużo psów zachorowało właśnie po kontakcie z kleszczem na babesiozę. To jest choroba śmiertelna dla zwierząt. Dlatego proponuję, żeby każdy odpowiedzialny właściciel czworonoga skontaktował się ze swoim lekarzem weterynarii i on na pewno doradzi najlepszy z możliwych środek zapobiegawczy.
Sposobu. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że informacje, które przekazali nasi goście, pozwolą Państwu na Właściwe przygotowanie się do okresu urlopu, wypoczynku pozwolą Państwu na nie lekceważenie kleszczy i konsekwencji wynikających z ugryzienia, ale na zadbaniu i profilaktykę. Mam nadzieję, że dzisiejszy program pozwoli również Państwu poszerzyć Waszą wiedzę na temat konsekwencji, które mogą być następstwem ukąszenia kleszczy. Dziękuję Państwu.